Zgrana paczka. Dzień dobry, kochani. Witam serdecznie całą moją zgraną paczkę. Dzisiaj piosenka o kolorach, ale piosenka o kolorach już była na naszym kanale. Tym razem piosenka o kolorach po angielsku. Będziemy śpiewać trochę po angielsku, trochę po polsku. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Przygotowałam oczywiście piękne obrazki, które sama wykonałam, bo jak piosenka o kolorach, to musimy troszkę pokolorować. I zaczniemy od trzech kolorów. Zielony, czerwony i żółty. Jak się nazywa kolor zielony po angielsku? Kolor zielony po angielsku to green. Powtórzcie za mną. Green. Czerwony to red. Powtórzcie. Red. I tutaj mamy kolor żółty, czyli yellow. Powtórzmy razem. Yellow. Super. W pierwszej zwrotce naszej piosenki wystąpią kolory green, red, yellow. W kolejnej zwrotce wystąpią kolejne trzy nowe kolory. Czy wiecie, jak się nazywają? To jest blue, to jest pink, a to jest brown. Super. Powtórzcie. Blue, blue, pink, pink, brown, brown. Ekstra. I ostatnia, trzecia zwrotka naszej piosenki to kolejne trzy kolory. Orange, black i white. Powtórzcie za mną. Orange, orange, black, black and white, white. Ok. Na początku nauczmy się refrenu naszej piosenki. On się będzie często powtarzał, więc warto go już na początku dobrze zapamiętać. Kolory wszystkie już znam, teraz po angielsku je przedstawię wam. Spróbujemy jeszcze raz. Kolory wszystkie już znam, teraz Po angielsku je przedstawię wam. I ostatni raz. Kolory wszystkie już znam. Teraz po angielsku je przedstawię wam. Super. I to jest refren, który się będzie powtarzał po każdej zwrotce. Wystąpi też na początku naszej piosenki, więc myślę, że już go pamiętacie. Dobra, uczymy się całej piosenki. Najpierw trzy kolory: green, red, yellow. Green, red, yellow. Teraz wy. Green, red, yellow. Green, red, yellow. Tak. Następna grupa kolorów to blue, pink, brown. Blue, pink, brown. Blue, pink, brown. Teraz wy. Blue, pink, brown. Ok. I ostatnia grupa orange, white, black. Orange, white, black. Orange, white, black. Orange, white, black. Ok, super. Teraz wykorzystamy znowu moje obrazki i nauczymy się jeszcze raz tych naszych grup kolorów, które wystąpią w poszczególnych zwrotkach. Powtórzcie za mną. Green, red, yellow. Teraz wy. Super. To jest pierwsza zwrotka. Kolejna zwrotka to nasz clown. Powtórzcie za mną. Blue, pink, brown. Teraz wy. Ekstra. I ostatnia zwrotka. Orange, white, black. Teraz wy. Ok, jesteśmy już gotowi. Teraz zaśpiewajmy piosenkę, do której stworzyłam również muzykę. Kolory wszystkie już znam. Teraz po angielsku je przedstawię wam. Green to zielony, red to czerwony, yellow to jest kolor żółty. Green, red, yellow, świat maluje akwarelą.
Kolory wszystkie już znam. Teraz po angielsku je przedstawię wam. Niebieski to blue, różowy to pink, brązowy to jest brown. Blue, pink, brown, taki kolorowy clown. Kolory wszystkie już znam. Teraz po angielsku je przedstawię wam. Orange pomarańczowy, white to kolor biały, black to kolor czarny. Orange, white, black, taki ciekawy ptak. Mam nadzieję, że podobała Wam się dzisiejsza piosenka i że będziecie ją sobie nucić jeszcze długi czas. Do zobaczenia za tydzień. Pozdrawiam.